Integrować, przysyłając swojego przedstawiciela starostę i on tam miał zadania do, do pracy. Tylko że starosta od króla wiedział, że ma pewne zadania zarządcze, sądowe, inne wykonywać w stosunku do obszaru lokalnego, ale ponadgminnego. I ta filozofia przetrwała. Rozbiory zlikwidowały, zlikwidowały państwowość, ale de facto powiatowych wspólnot i powiatowości jako tworów administracyjnych nie zlikwidowały. Różnie wyglądały w różnych rozbiorach, różne kolejny. Można, za, zachęcam do lektur. <clears throat> Jeżeli ktoś potrzebuje, to i na naszych stronach w wersjach elektronicznych jest z historii samorządu powiatowego dziesięć lat, ale i trochę historii można też tu ładne kompendium z wiedzy znaleźć. A więc wówczas zidentyfikowano, do kogo liceum należy, do kogo szpital należy, do kogo dom pomocy społecznej należy. I z tego wynikało, że on nie jest gminny, on, on jest ponadgminny, wyznaczony, tak jak historia to robiła. <clears throat> Mało tego, wówczas, gdy ja w Nowym Sączu się tego podejmowałem na zasadzie pilotażu, bo nie udało się. Pamiętamy, było odwrotka. Koalicja ówczesna, która powstała, była przeciwna demontażu resortów, a się mówiło, że ona jest przeciwko obligatoryjności. Ale żeby zachować twarz, w swojej umowie koalicyjnej zapisali, że można zadania oczywiście dalsze przejmować na zasadzie porozumienia i związków. No to my nogę w tą szparę w drzwiach i założyliśmy związek gminny. Nowy Sącz z okolicznymi gminami, założyliśmy związek i proszę bardzo, dajcie nam te zadania. I tak jedną trzecią resortowości w województwie nowosądeckim, która była u wojewody, przejęliśmy Nowy Sącz wraz z okolicą. Tak jak tu Augustów wraz z okolicą, bo taka jest filozofia. To jest centrum, a to są gminy, które objęte są tą wspólnotą powiatową. Co się okazało? Co pokazuje dziesięć lat? Że dwadzieścia lat reformy tak zwanej Gierka, która zlikwidowała wspólnoty powiatowe? Nie. Pozbawiła je podmiotowości. Bo państwo jest władne pozbawić podmiotowości w swojej konstrukcji. Państwo może podjąć decyzję, że, że na przykład akt małżeństwa jest nieważny. Może, bo przecież różne pomysły chodzą w przypadkości, ale powiedzmy całkiem teoria, ale jaka byłaby konsekwencja? Że przestałoby to być małżeństwo w świetle prawa. Ale dalej to byłaby matka i syn, mąż i żona.
Brat i siostra, bo ich więzi między nimi i faktyczna rodzina no nie może być zlikwidowana, bo ona istnieje. Tak samo Gierek pozbawił podmiotowości, nawet tej ułomnej w centralizmie demokratycznym powiaty, ale wspólnot powiatowych nie, nie zlikwidował. Wspólnoty dalej żyły i sobie dawały radę, bo szpitale były rejonowe, czyli danej wspólnoty, tylko się nie nazywały powiatowe, zarządy dróg, aż do tego, że powstały urzędy rejonowe, bo wspólnota mówi, my nie będziemy jeździć do powiatu, my chcemy mieć u siebie urząd. No to był urząd rejonowy. W związku z tym, jak weszła, nasz pilotaż pokazał, a potem cała reforma, nie ma problemów. dziesięć lat pokazuje. Rzeczpospolita stoi wspólnotami powiatowymi. I to jest fakt. Ma wspólnoty gminne i ma wspólnoty powiatowe. I one dostały zadanie. I stąd mówię, że moja, moje przywiązanie i moja emocja, bo to było coś kreowanie, podejmowanie pewnego ryzyka, a nie spokojne, trywialne działanie. W pewnym sensie jak Tomasza też nie interesowało założenie trywialnej firmy, jak koledzy zakładali, bo przedsiębiorczość i, i kreatywność widać posiadał. Interesowało go coś zrobienie wychodzące poza, poza rutynę. Tak samo ja uczestniczyłem w tym przedsięwzięciu i teraz trzeba sobie powiedzieć, że po tych doświadczeniach dziesięcioletnich ewidentnie trzeba pokazać, że muszą być wykorzystane walory, jakie tkwią w sile, w potencjale wspólnoty powiatowej, że te więzi trzeba wykorzystać, że na bazie tych więzi skutecznie można podejmować, skuteczniej można podejmować problematykę ekonomii społecznej. Bo jednak to jest ewidentnie problem lokalny, on musi się wpisywać w koncepcję regionalną, państwową, europejską, ale to musi być robione na dole. Tylko jednak granica gminna i opieranie się o wspólnotę gminną byłoby sztucznym zawężeniem. To jest problematyka, którą najlepiej jest załatwiać w bazie powiatowej, czyli kompletnych zadań lokalnych. I ze szkołami, i z centrami pomocy rodzinie, które są umocowane właśnie w powiecie. Teraz następna sprawa. To nie będą robić samorządy. To nie będą robić administracje samorządowe. Zawsze to będą robić ludzie.
I teraz czy prawo, czy konstrukcja prawna, czy istniejące więzy administracyjne, czy istniejące więzy, które tu są tak konieczne tej solidarności, tego partnerstwa, poczucia obywatelskości, będą i będą pomagać, czy ich nie będzie i będziemy się rozbijać. Nie o samorząd, tylko o niezrozumienie, o brak wyobraźni danej osoby, która jest w danym miejscu w administracji instytucji samorządowej umieszczona. I tak samo trzeba iść w tą stronę. Stąd nasza funkcja jako Związku Powiatów, nasza funkcja jako samorządów to jest krok po kroku być sojusznikiem tych, którzy się to, tego podjęli, którzy dają przykłady. Być sojusznikiem, bo oni są naszymi sojusznikami. Bo jeżeli się to odpowiednio przedstawi, to ten człowiek z inicjatywą, ten człowiek robiący, podejmujący tą problematykę, wyraźnie nakreśloną, że on chce działać w trudnych warunkach, on chce oprzeć swoją kreatywność, przedsiębiorczość na sięgnięcia do potencjału ludzkiego, który ma problemy z sobą. Ale on widzi, że tam jest nadzieja, że on jemu też może dać satysfakcję w tej przedsiębiorczości. Nawet to, co Tomasz mówi, że on nie korzystał z zewnętrznych dopłat, że on bazuje i to się samo finansuje, spina się. Wydaje się, że aż się prosi, żeby tam się jednak to wsparcie pojawiło, zaczęło się pojawiać przy jakichś projektach, prawda? Bo jednak, jak popatrzymy na to na wspólnotę, to to rozwiązuje nasze wspólne problemy wspólnotowe. Bo jednak nie jest w naszym interesie, żeby istniały osoby sfrustrowane, osoby czujące się jako przegrane, bo nie przegrane, tylko same siebie kwalifikujących jako przegrane. To są też nasze problemy. Czy nam jest lepiej, jeżeli koło nas jest sfrustrowany sąsiad, już nie mówiąc w problemie życiowym, czy, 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 czy w dołku, czy w kataklizmie swoim, czy gdy mamy sąsiada, który też przechodzi i spokojnie, tak jak my, realizuje się, prawda? A więc to jest też nasz wspólnotowy interes. I teraz na koniec, żeby się złapać w piętnastu minutach, jeszcze jedna sprawa. Tomasz powiedział o tym jego przemyśleniu, refleksji, którą no prawie że wyrzucił z siebie. Trzeci sektor, pozarządowe i tak dalej.
Ale to myślenie idzie dalej, że pozwolę sobie powiedzieć. To jest absolutnie racja. To jest cały czas myślenie. Ja zakładałem Wyższą Szkołę Biznesu N L U w Nowym Sączu. I to jest szkoła niepubliczna. Co to znaczy niepubliczna? Przecież do niej mogą wszyscy wejść. Wszyscy się mogą uczyć. Tylko jest jeszcze jeden problem, że jak uczeń przyjdzie do niej, a nie do państwowej, to jest w gorszych warunkach, bo nie ma możliwości uzyskać tych pieniędzy, które w budżecie się u niego znalazły. Prawda? A on wybiera, bo on chce się kształcić w tej szkole, która ma uprawnienia, ma dobre notowanie i wszystko. Cały czas myślimy tym sektorem państwa. Państwa. I co to jest? Jest państwo i my. Ale jeżeli żeśmy przerobili, że samorząd to jesteśmy my, a jest administracja rządowa, rządowa nasza, skoro my mówimy, że państwo to jesteśmy my, obywatele, a rząd, parlament jest pochodnym od nas, to jest nasze narzędzie, to idźmy konsekwentnie dalej. Tak samo jest z pieniędzmi. Nie ma budżetu państwa. Są nasze pieniądze, które my przekazujemy w takiej lub innej formie i tam powstaje budżet nasz, który się znajduje u góry. To są nasze pieniądze. Polecam ten tekst, co napisałem, że ktoś jednak naszymi pieniędzmi na nasz rachunek, na nasze sumienie wykonuje tę operację z zadłużeniem, ale to jest inna sprawa, bo nie, nie w tym miejscu jest o to, tylko wyraźnie pokazane, tu się rodzi ta obywatelskość i ta świadomość. Nikt nas nie będzie traktował inaczej, lepiej, jak obywateli, jeżeli my sami nie będziemy obywatelami w swojej świadomości, w swoim przekonaniu i w swoim przemyśleniu na jutro. Z tego to się bierze. I jak tak popatrzymy, to my nie mamy żadnej poczucia sk- jakichś skrupułów, że oni nam dają, państwo mi dało, państwo mi coś daje, państwo mi coś zabezpiecza. To urzędnicy państwowi, spośród nas wybrani, za nasze pieniądze wykonują normalną robotę, normalną pracę. Mają się wykazać też przedsiębiorczością, ale to ma być finalizowane nie zyskiem, tylko odpowiedzialnością rozliczenia się ze swojej pracy. Mocno się poczuć, że taka jest rzeczywistość. I naprawdę to państwo może być absolutnie bezsilne bez nas.
I to wynika z obciążenia, że to państwo nie było nasze przez duże czasy. Że to państwo nie postępowało jak nasze. Że to państwo ma dalej nawyki jako cały aparat, żeby myśleć resortowo jako nie nasze. Że to państwo daje nam coś, daje nam za darmo, daje nam dostęp, daje nam naukę. Nic nam nie daje. Tylko w sposób taki, jak potrafi najlepiej, a nie doskonały, realizuje nasze naturalne, sformułowane wobec urzędników administracji oczekiwania. To samo również, odwołując do tego, zamyka się czy kończy się na etapie myślenia o tym, co dzisiejsza myśl. Ekonomia społeczna. I partnerstwo nas dla podejmujących te działania, ani nie trzeci, ani nie piąty, ani nie pozarządowy, tylko z naszej wspólnoty, tej grupy, która to robi, ci chcą robić to. Nauczyciele chcą uczyć, to my ich wykorzystamy do realizacji zadania nauki naszych dzieci, prawda? Są tacy, którzy mam, jest przekonany, pokazuje, że może, zarazi innych. On jest w stanie zrealizować ekonomię, którą przyjęliśmy nazywać społeczną, prawda? Bo tak to oddaje tą emocję. W jakich realiach? Partnerem jest samorząd. Już z niecierpliwością czekam, jak Andrzej zacznie to opanowywać w następnym etapie, że od haseł trzeba przejść, że to się jednak odbywa w konkretnych realiach rynkowych. Ja to brutalizuję zawsze, że tu chodzi tylko o to, żeby stosować arytmetykę. Że zawsze trzeba przejść na konkretne bilansowanie się odpowiednie. Tak jak w budżecie domowym możemy dużo mówić, a na koniec przychodzi brutalna rzeczywistość, oczekiwania realizuje, bilansuje z, z możliwością. Tak samo przy jakiejkolwiek działalności. Nie mówmy hasła, że e, proszę bardzo, nie można oszczędzać na zdrowiu, nie można liczyć na zdrowie pieniądze. Zgoda, fajnie się to mówi. Ale teraz, jeżeli się prowadzi to przedsięwzięcie, jeżeli się prowadzi przychodnię, jeżeli się prowadzi szpital, to pielęgniarka nie chce usłyszeć, że nie można oszczędzać na zdrowiu i za darmo nie chce pracować. Elektrownia rachunek za prąd przysyła. Także teraz Andrzej z tym wątkiem, że wszystko fajnie, ale w pewnym momencie trzeba pomyśleć, jakie narzędzia muszą zadziałać, żeby można było to uczciwie, rzetelnie wywiązać się z tego, co się chce robić. A ja dziękuję bardzo. Miło mi, super miło.